Hello, siema. Witamy w kolejnym odcinku z LEGO Władca Pierścieni. Ja jestem Lokarius i jest ze mną Waszek.
Siemanko, siemanko.
No i kontynuujemy przygodę z klocuszkami.
Tak, kontynuujemy tryb fabularny, już mi się język plącze na sam początek. Czyli w sumie w tym miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek, to po prostu będziemy nagrywać od tego momentu, żeby nie ominęły was żadne cutscenki, ani żadne pogadanki.
So you mean to go through with your plan, then?
Yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I'm old, Gandalf. I need a holiday.
Takie drzwi klocuszkowe.
<laughs> Tak.
You will keep an eye on Frodo, won't you?
Two eyes, as often as I can spare them.
I'm leaving everything to him.
To są chyba głosy z filmu, nie?
Tak, tak.
What about this ring of yours? Is that staying too?
You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo.
Bilbo,
Cały czas ma pierścień.
the ring is still in your pocket.
Oh, yes.
Matko, z naszą historię na wylot.
Tak, ale jak to jest wielkie w ogóle. Ja nie mogę z tego.
<laughs>
Jaki plecaczek fajny.
Goodbye, Gandalf.
No.
Goodbye, dear Bilbo.
The road goes ever on and on.
Jakie kury, ja pierdyka.
<laughs>
Till our next meeting.
Gandalf? He's gone, hasn't he?
He's gone to stay with the elves. One ring to rule them all.
No te kubeczki to się przewijają w tych grach LEGO, właśnie identyczne są.
To find them. One ring to rule them all, and in the darkness find them.
Tak. Powiedziałbym, że to do tego świata chyba trochę nie pasują, ale...
Tak, takie z Ikei jakieś, nie?
Sauron lives only
<laughs> Tak, dokładnie.
Zwykłe kubeczki na herbatę.
To miałem na myśli. To miałem na myśli.
No.
Taki typical z Ikei.
Frodo, he must never find it.
Oj.
Done. Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping?
W filmie było inaczej, on tam w krzokach był.
I eavesdrop no eaves, sir, honest.
What must I do?
Make for the village of Bree. I'll be waiting for you. At the Inn of the Heart's Burning.
Kurde, ale się jaram, ja lubię bardzo ten świat.
I must see the head of my order.
No, jeden z najlepszych fantasy.
Tu przede mną. No.
Jak nie najlepszy fantasy.
Keep it secret.
Ale zbliżenie.
No.
Keep it safe.
<laughs>
<laughs>
Na pewno fantasy, które rozpoczęło w ogóle ten gatunek.
Tak, to prawda.
To Tolkien zaczął z elfami, z orkami, <clears throat> no i pododawał tych hobbitków. No i taki otwarty świat tu chyba będzie, taki troszkę, nie?
Tak, no na to wychodzi, no. Mamy tu jakieś... Chyba nas prowadzą nas te klocuszki. W którą stronę mamy tutaj iść.
Dobra, ja tu się wrócę do jakichś klocuszki.
Dobra, idziemy w Explore. Jest jakiś dungeon?
<laughs>
<laughs> Respawn orków czy coś?
Co?
Dobra, kwiatku, dawaj im pieniądze.
Pierdykam, tu łapami się da nawalać.
<laughs> Nasza wioska o kurde, się topię. Dobra.
Topisz się, ja pierdykam. Pewnie tym łukiem trzeba szczelić.
Tak, pewnie tak. A w sumie mamy jakieś bronie? Bo nie mamy.
O kurde. Ja pierdykam, jak...
A, to...
Co oni nie są zwrotni? Znaczy tak właśnie są zwrotni. Już tak jak w boki idę, tak przyspieszają.
<laughs> Tutaj trzeba takiego, chodzić na boki, takiego strajfa robić, żeby szybciej być.
Z jaką skaczę w ogóle.
Na głowę w ogóle spada, jak ląduje, <laughs> ja pierdzielę. A, ty czekaj, bo tutaj, no.
Fikołek. O, tu trzymam.
O. Trochę wróble. Dawaj pieniądze. Marchewki. A, to jest taki ewidentny tryb swobodny teraz, bo jakby mamy te łączne pieniądze na górze pokazane, nie mamy żadnego zapełniającego się licznika. Więc tak samo możemy po prostu tutaj... O, jaka strzałeczka ładna.
Całą mapkę się pokaże.
O.
Uuu, 4 hobbitów.
Cały art się narysował.
Frodo! Merry, it's Frodo Baggins! Hello, Frodo.
Ja <laughs> Na dwóch łapach, ja pierdykam.
Czemu ta świnia stoi? Co jest? Ja pierdzielę.
Oh, that was close. I think I've broken something. Huh?
No a tutaj się zacznie.
O.
Kurde, to my tu będziemy uciekać.
Get off the road! Quick!
To będzie chyba ten etap, gdzie będziemy się kryć za takim pniem, tak?
Tak, tak. No pewnie będzie pokazane tutaj jeszcze. Ale to było mroczne, pamiętam. Jak byłem mały, to oglądałem to. Ty, patrz, od razu nas weźmie. A nie było tak pokazane. Że on takie łapy tam włożył i położył w tym korzeniu i tam.
Mhm. Tak, to akurat sytuację to kojarzyłem z filmu.
Dobra.
Co? No co, nie może... Nie potrafi tego złapać.
Dobra, trzeba rozwalać.
<laughs> Tak, skradamy się tutaj, ale roślinki możemy rozwalić. Pieniądze zawsze przydadzą.
Ale tak, skakać nie można.
To oczywiście.
Robi takie śmieszne te. Skokiem hałasu zrobi więcej kurwa niż nawalanie jakiegoś tego, no pewnie.
O,
O kurde, co jest?
on mnie chyba zobaczył.
BBB. To nie powinniśmy tu iść najpierw.
O.
Nie da się zauważyć czarnemu jeźdźcowi.
Jeszcze czekaj, bo to musimy... A, to musimy rzucić w kruka.
A, żeby on ogarnął. Dobra.
Okej. Mu się koń spłoszył. Dobra.
Śmiesznie przeskakują przez to.
Ja już w ogóle myślałem, że to jest jakiś game over, bo on zobaczył mnie i zaczął, kurde, już ryczeć. O. Dawaj, łopatuj to.
A, bo to trzeba w gównie się trochę <coughs> pobawić.
<laughs> Wykopałeś klocek. Kurde, jaka reakcja łańcuchowa. Trochę niespodziewana, jak na randomowe okoliczności bycia w lesie.
C. O, znajdźka. Boże.
Pieniądze. No, halo, no ja nie mogę tam wejść. A, z tej strony.
Heee.
Dobra.
Jakie drzewo. No oczywiście, rozwałka.
Uj, pieniądze w środku. <laughs> Ej, o nie!
Czekaj.
Kurde, znowuż mnie zobaczył. Nie, nie porwiesz mnie. A panie w ogóle, że on zapominał mnie, że tu jestem. To <laughs> jest ciekawe.
Te.
No ja pierdzielę, naprawdę?
Może tu trzeba czymś rzucić czy coś.
Nie, wiesz co, bo on chyba jeździ lewo-prawo i po prostu to trzeba poczekać chyba, aż on przejdzie, no właśnie. To jest zbyt skomplikowana jest ta gra. <laughs>
Kurde, cię bije po głowie.
No właśnie dostałem shota po pelicy.
Kurde, znowu tutaj szuka.
Jaki blask od niego bije. No, <laughs> dzięki.
Nie. O kurde, nie weźmiemy tego hajsu.
No i widzisz, no i pieniądze straciłem, no.
O.
Ja pod B, o matko, pod B jest jakiś wybór czegoś, chyba broni. Chyba idę do ciebie.
Właśnie to nie powinieneś chyba.
No, trzeba jakoś tu przejść.
Teraz, aha, bo to... A tam wodą nie mogłeś?
Ale ja wodą chyba nie przejdę, no przecież już jestem za malutki. No skacz.
Jak?
<laughs> Na dół, dawaj.
Nie mogę, ty.
Czyli co, czyli jednak trzeba zejść na dół?
No bo tu trzeba było tego ptaka walnąć, on se poleciał, tak mi się wydaje. No weź zobacz.
No zobaczysz. No, wydaje mi się, że tam były takie wartki jakby... Nie wiem, czy przez to... Aha, dobra. A, no dobra, no, przez to przejdę, okej.
No.
Myślałem, że to jest głębsze. Gincie rośliny. Pozbawimy ten las przez wszelkich roślin. W ogóle to jest jakieś absurdalne, że my bijąc paprotki jakieś w lesie dostajemy za to pieniądze.
Tak, tak. O kurde.
<laughs> A, tu musisz znowu wykopać coś.
Znowu w gównie się maczam.
A nie, no, zakopujesz.
Aha, to okej.
O kurde.
Dobra, rozwalamy.
Tak. <laughs> Pieniądze.
Ale patrz, nie rozwala się.
No, jakby się rozwaliło, to by był trochę przypał.
Tak. O, to tu będzie ta faska. A nie, albo i nie.
O, będzie przejście.
Ale se wleciał Gandalf.
<laughs> To jest driftem. O, fajnie.
Ma, super. Załatwił konia.
<laughs>
So the Ring of Power has been found. It was in the Shire. Under my very nose. Sauron is gathering all evil to him. You know this? How? I have seen it.
O, drga.
Here is a dangerous tool,
No tutaj... Tak. No tutaj będzie zdradzał. Ten Sarumanik.
The hour is later than you think.
Wow.
Sauron's forces are already moving.
Kurde, czapka w Harry Potterze wybiera go.
Find and kill the one who carries
To kula Palantir wybiera sobie tego.
it. Must join with Sauron.
Slytherin.
<laughs>
When did Saruman the Wise abandon reason for madness?
<laughs> Zobacz, co się dzieje. Ty, co to?
O kurde, ty. Ja steruję Gandalfem.
Tak, ja jestem sam. Andrzej, ja sobie wezmę w tego Frodo.
Ty dobra, to czegoś takiego się nie spodziewałem.
Dobra, walcz z nim.
Walczę. O, fajnie.
No.
<laughs> Ja tak epicka walka.
<laughs>
Kurde, ale co ja mam zrobić? Albo umieścić przedmiot? O, teraz. A, no, cholera. A, bo dobra, bo mogę mi tak rzucić. Aha, no on też może rzucić, no tak. Dawaj, Gandalf, broń się! Matko, pioruny jak naprawdę z Harry'ego Pottera.
Czemu tego... Kurde, nie mogę tego pchać jeszcze. No dobra, bo to jest tu.
Nie. Kurde, kręci laską. Ale robią uniki, patrz jak go dożuje.
Jezu, ale tam fazy się dzieją u ciebie.
O, fajnie.
<laughs> Kurde, jakby ten Nazgul nie mógł tu wejść do mnie.
Ej, co? O, fajnie, no. Dobra.
Dostajesz na dziurę?
Nie, nie, spokojnie, ja tylko cisnę. Patrz, co się dzieje. Pieniądze zdobywam.
Ja pierdykam, walnąłem tego. Sama, z jakiegoś kamienia.
<laughs>
A, bo to tu muszę rzucić, dobra.
No, ja nie mogę nic w ten sposób zrobić. Muszę czekać, aż on zrobi swoje umiejętności.
O nie.
Ale omijam go profesjonalnie.
Dobra, ja tutaj się skradam coraz... O, sowa to była. Jak ja mam tu wskoczyć? A, sam może używać łopatki. No tak, w sumie.
A kiedy ty się zmęczysz?
Zapomniałem.
Albo już się zmęczył.
Wow.
Ej! Zostaw moją laskę.
No i teraz będzie masakra z Gandalfa.
Ale mi termosi.
No.
O.
No, jesteś Frodem. Nie, jesteś Pipinem jakimś, czym, albo Merem.
Chcę być Frodem. Give me Frodo.
Wow, ślisko.
<laughs> Ale żeś na dupie pojechał.
O kurde.
<laughs> Po raz drugi mnie już zabił.
Napitalam to nawalanie. Ale o tu trzeba łowić, zobacz.
Ty, w sumie? Teraz to można wywołać. A kto ma wędkę? A niego nie ma.
Mary.
A, Mary.
Czy to jest... Dobra, Mary będzie sobie łowił. Pana to.
Super. Bo on tego nie widzi.
Jaka ryba, wariacie?
To ja chyba nie... A, bo to trzeba parę razy, dobra.
Pieniądze. O kurde, jak się wywalił to rybsko. To jest ryba? A nie, to jest krab. Gdzie mogę tym krabem rzucić? To nie wiem, gdzie nim rzucić.
A tutaj? Coś?
Co tu jest za X? Pokazuję.
Chyba że ja to mogę wykopać.
A możesz?
Właśnie.
Czekaj, bo kurde, no mam teraz... O, myślałem, że rzucę w ciebie tym. A, bo tam mogę? A, w tamto. Okej.
No i chłop spadnie do wody? Aha, okej. No tak.
Super.
Ty, to już będzie dla nas lepiej.
A, dla nas było najlepiej, jakby sobie poszedł na stałe.
No tu już nie wbije dalej.
No, co mnie bije cały czas? O.
Przepraszam.
O, to... <laughs> Nie wbije dalej, no właśnie wbił. <laughs> Nie zrobiło.
Zobacz, co Merry i Pippin robią.
<laughs> Chillują bombę we wodzie. Dobra, atakujcie go. Dobrze. Dobre pszczółki.
O, pszczółki. Kurde, albo jakieś szerszenie, albo osy.
Ja to na pewno pszczółki. Pszczółki są fajne.
No pszczółki tam.
Osy nie są fajne. No, serio on tu... Co?
Może tutaj to coś z tą rybą. Kurde, widzę, że się te... To ja ciebie walnąłem przed chwilą?
<laughs> A kto?
Ja pierdzielę. To co tu trzeba?
No właśnie. O! W tej kłodzie.
A, okej. To tajemne przejście, okej. Fajnie, pszczółki nam kierują gierkę.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Co to spadło? Jabłko? Dobrze, że ta strzałka wskazuje, gdzie mamy rzucić.
Tak, tak.
Bez tego moglibyśmy polec.
Dobra, lecimy.
That Black Rider was looking for something.
Co ty nie powiesz?
I have to leave the Shire. Sam and I must get to Bree. Bucklebury Ferry. Follow me.
O, ale wyleciał z tego.
Ojej. No w ogóle tam nic nie było. O dobra.
O kurde.
U matku, uciekamy. Ale pościg.
O, zobacz jakie te. Ja mogę a, dobra.
Ej ty, bo to trzeba wpadać w te różne rzeczy.
Hajsik, żeby zbierać.
Ta, pieniądze trzeba zbierać, no.
Czekaj, bo on tu koło mnie jest.
No nieważne, ja zbieram, <laughs> niszczę kłody swoją głową. Ich jest dwóch już teraz.
No.
To się jakoś przyspiesza?
Kurde, Ała! <laughs> No rozjechał mnie. Znaczy nie wiem, ja trzymam ciągle jakby lewą gałkę w dół.
No tak, ja to samo, ale ja nie mam Dobra, zginął. A, okej. Czemu on jest taki wolny? No dobra.
Może kondycji nie robił na lato.
<laughs> Ty, prawdziwy bohater nam się wbił. Ten hajsik.
Tak, tak.
Pa, jaki będzie skok. Ty w ogóle jaki ryj ma zrobiony. Bo ich nie, tam nie było widać tej twarzy, ale tutaj ma taką śmieszną tą.
Po prostu czarny. Czarny klocek.
Chłop bez twarzy.
No i uciekliśmy, no i łatwo.
No i gitu.
Czarni jeźdźcy porobieni.
Skampieni, żeśmy sobie szli. Ty żeś walczył w ogóle tak z dupy, jak Saruman.
Tak, no ten etap z tym Gandalfem to mnie zaszokował. Nie sądziłem, że będzie aż taki podział.
Nie pamiętam, że tak było, ale nie wiedziałem, że to tak wezmą obydwie rzeczy, nie?
Mhm.
Pokażą na tej misji.
Tak, tak. No, prawdziwy bohater. 60 tysięcy mamy, o, możemy kupować już chyba sobie nowy domek w Bitonie.
W Pitonie, tak. Jakieś klocuszki. Prawdziwy co? Przewodnik?
Podróżnik.
Podróżnik, aha.
Prawdziwy podróżnik. No dobra. No to możemy w sumie skończyć odcinek. Tak się zapowiada ta seria z Władcy Pierścieni. To prawdopodobnie będą po prostu... Tylko właśnie ciekawe, czy to będą jakby podziały na pierwszy, drugą i trzecią część, tak jak było w filmach Władcy Pierścieni, czy tutaj będzie tylko jakby to jakoś złączone.
Mhm.
To też ciekawe, jak oni to przedstawią. Aczkolwiek no najlepiej by było, jakby przedstawili wszystkie trzy części, nie? Więc to pewnie.
No tak, ale znaczy, no w grze to na pewno będą trzy.
No tak, no tak, no bo to się musi jakoś zakończyć konkretnie, nie?
W całej. I pewnie będziemy zmieniać lokację tej takiej swobodnej gry, nie?
Mhm.
Tych takich otwartego świata. No tak będzie pewnie.
No tak pewnie będzie. No dobra, to my w takim razie się żegnamy. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć, cześć.
Dzięki, siema.